Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Powiem Wam, że tak dzisiaj zabierałam się rano za nagrywanie vloga. Mieliśmy śniadanie w sumie fajne takie ze wczoraj z Aldiego. Zaczęły się u nas ferie, jest pierwszy dzień, a ja... Muszę patrzeć, czy widzą. A ja już czekam na koniec tych ferii, na piątek. Ale ogólnie, no co zrobić, wiecie jak to jest, co Wam będę mówić. Także wybieramy się do sklepów. Ogólnie jest straszny chaos w domu, bo od dwóch dni robię organizację rzeczy w szafie. Jedziemy teraz na zakupy, w sumie do takiego kompleksu sklepów, tak to nazwijmy, bo są wszystkie sklepy dookoła. Bo kilka rzeczy właściwie muszę pokupować w każdym z nich, więc trochę się wychodzimy, ale to dobrze. Właśnie zostawiłam sobie takie małe zakupy na taki dzień, kiedy mogę z nimi iść i wiecie, wy, wychodzą się, zużyją energię na trzy cztery sklepy i będę miała przynajmniej trochę spokoju po południu. Także taka moja metoda, mam nadzieję, że się sprawdzi na dzisiejszy dzień. Są ferie, jest pierwszy dzień ferii, więc właśnie wychodzimy. Ja zabieram ze sobą siatki. Mam też rzeczy na przekąski, przekąski, jakiś napój. Ja sobie wzięłam kawę, dzieci mają też soczki. Także to sobie pewnie zaraz jak się zatrzymamy, bo ogólnie zbieramy się dwie godziny. Tak wygląda wyjście z dziećmi. U mnie jest dalej straszny bałagan. Ogarniam, ogarniam już ze dwa dni moją, moją szafę i wszystkie rzeczy. A teraz jeszcze jak są ferie, to będzie słabo, ale ogólnie dzisiaj chcę wyjść. Pochodzę w sumie po sklepach, nigdzie nie idziemy jakoś tak nic ambitnego robić. Będziemy chodzić w sumie po sklepach. Chcemy kupić kilka drobnych rzeczy w kilku sklepach, więc będziemy musieli po prostu się trochę poprzemieszczać, ale to będzie wszystko w takim jakby jednym, jednym centrum, no może nie, to będzie, nie będzie jedno centrum, ale taki kompleks dookoła będzie po prostu pełno sklepów, tych, które ja potrzebuję. I właśnie dzisiaj te kilka rzeczy sobie kupię, drobnych dosłownie rzeczy. W sumie wszystko Wam pokażę. Mam nadzieję, że mi się uda pokazać Wam właśnie, jak te sklepy wyglądają, gdzie idę, co ewentualnie kupię, jak będzie. Także zabieram też, w sumie teraz nagrywam telefonem, zabieram rzeczy i, i idziemy. Wszystko widzicie, jak jest dookoła. Udało mi się tylko lekko odkurzyć. No i teraz uciekamy, ale mamy ładną pogodę i to jest bardzo motywujące dzisiaj dla mnie.
Let's walk.
Nie wydaje mi się.
Oh, let's walk. Okay, I'm Mama. I'm sharing.
Lecimy, my jedziemy teraz, tylko wyjeżdżamy. Jesteśmy już na miejscu, powiem Wam, że jestem na tyłach. To jest właśnie ta galeria, do której idziemy. Także musimy przejść tutaj pod tym mostem, pod tą drogą. Ale już nie miałam gdzie stanąć, tak naprawdę. My sobie jeszcze w sumie teraz... My sobie coś teraz zjemy przed wyjściem i idziemy. Jeszcze dzwonił do mnie lekarz. Moje dzieci nie były cicho i krzyczały. Nie wiem, czy też tak macie.
Mm, it's like it's like color.
Kiwcio! Jak dzwonił doktor, że akurat byłam w aucie, więc nie mogłam wyjść, żeby porozmawiać.
I like color. I like color.
I trochę się zestresowałam, wiecie, oni nigdy nie mają czasu, więc nawet nie chciałam pytać, żeby oddzwonił za chwilę.
See, mine is the tallest than yours.
Okej. Ja mam kawę, także ja sobie wezmę kawkę i ciasteczko i wychodzimy, bo, bo taka już pora, żeby coś zjeść.
Yeah, stop
Możemy, tylko mama nie zamknęła kawy.
I'm wow.
Także zjemy sobie ciasteczko, kawę.
Tiny tiger.
Oh, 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 ah!
I teraz już ostatni sklep przed nami, IKEA. Tak jak Wam wspomniałam, również jest w pobliżu, także w sumie oddalony był może dwie minuty od tego miejsca, w którym byliśmy przed chwilą. E, wstąpiliśmy po jedną rzecz, coś udało mi się też upolować na promocji, także za chwilę Wam wszystko pokażę.
Mamy drugi dzień naszych ferii tygodniowych i to jest nasze śniadanie. Wczoraj w sumie było dość podobnie, tylko był kabanos. Kabanosa już nie mamy, więc yy, to będzie nasze śniadanko. Ja tutaj mam kawkę, chociaż to nie jest mój talerz, tu jest mój talerz. Tu jest mój talerz i dzieci jeszcze mają po, po soczku do tego śniadanka. I zaraz Wam pokażę, co wczoraj kupiliśmy, yy, co właśnie po wczorajszym dniu mamy zgromadzone, także zaraz muszę się powoli odkopywać. Dzisiaj idę do pracy. W sumie to Wam się nie pokazuję, jeszcze tylko ketchup. Tutaj mam te rzeczy, które wczoraj z dziećmi udało mi się kupić, e, więc w sumie Wam chciałam pokazać, co, co tutaj jest. Co w sumie sporo nie ma, ale uzbierało się, bo tutaj z jednego sklepu, trochę z drugiego. Byliśmy w sklepie Smith, to jest chyba taki odpowiednik polskiego Smyk, ale nie jestem pewna. W każdym razie jest to sklep z zabawkami. My w ogóle jesteśmy jeszcze wszyscy w piżamach, także wybaczcie, coś tutaj jakaś paprocha, co mi tu przeszkadza na łóżku, ten paproch. Dobra. I byliśmy w tym sklepie z zabawkami, bo dzieci mają teraz ferie i tak po prostu stwierdziliśmy, że coś dostaną, żeby się pobawić. Może najpierw pokażę Wam, że wzięliśmy taką torbę, bo ja zbieram torby różnego rodzaju wzory i kolory, więc wzięłam sobie z takim motywem Squishmallow. Jak to się nazywa? Squishmallow czy Squishmallow?
M, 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 squishmallow.
Squishmallow. Także z takim motywem torbę wzięłam. Mogę dać na bok, prosić?
Five, six, five.
I wzięliśmy dwie zabawki. Ogólnie dzieci oczywiście chciały więcej, ale były, pokłóciły się, były płacze, nie mogły się zdecydować ogólnie, więc
Jak, jak, jak to jest squishmallow? To jest really squishy.
tak jest.
Jak wzięłyśmy from Happy Meal, to było dawno temu.
Tak. Dobrze, dziękuję, dziękuję, bo ja wiem, że masz dużo do powiedzenia. Yy, Także wzięliśmy pierwszą taką Peppa Pig.
Peppa Pig!
I tutaj mamy taki zestaw, który właśnie ogólnie jest tylko w tym sklepie. Jest taki zestaw domek, Peppy i autko i też są wszystkie figurki. My też mamy jedne figurki w sumie z ostatniego wyjazdu, także przynajmniej wiecie, nie będzie jakichś chyba większych y, większych sporów o to. Właśnie tak wygląda ten domek. Ma tu kilka pokoi, taki plac zabaw, no i jest autko. I do tego zestawu jeszcze wzięliśmy
Peppa, Peppa, Peppa Pig,
panią Gazelę, tak, i tu są dzieci, są w szkole, będą się uczyć, także taki komplet.
A tiny dog. What is this?
Później byłam w B M-ie po takie rzeczy wiosenne, takie rzeczy wiralowe. Tutaj wszystko, co jest wiralowe, to jest wykupione. Niestety tak to wygląda w Anglii, że takie rzeczy bardzo szybko się wyprzedają i później, później po prostu już nic nie zostaje, ale potrzebowałam żarówek takich dość mocnych i w sumie były w bardzo dobrej cenie, bo tu są dwie, a tak ogólnie na Amazonie to była jedna w takiej cenie, więc wzięłam. Kupiliśmy też nowe szelki dla psa, bo te, które ma, już są zużyte, takie sprane, już nawet nie mogę ich doczyścić, więc dostanie takie nowe szelki. I to są, to były rzeczy ze sklepu B M, także w dobrych cenach, jedenaście funtów za te szelki zapłaciliśmy. Tutaj mamy takie ciastka. W ogóle chcę takie nagrać smaki, wszystkie Oreo, jakie są dostępne w Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że kiedyś mi się uda spełnić to moje postanowienie. I to jest Cadbury z nadzieniem Oreo, ale to kupiłam w sumie z myślą, bo przyjeżdża do nas rodzina, także zostawimy sobie to na piątek na y, spróbowanie. Y, kupiłam jeden w sumie z takich ulubionych moich sklepowych szamponów, to jest Herbal Essence właśnie w tej wersji oczyszczającej. Już wezmę tą małą siatkę, jest taka poturbowana. I mam też krem z firmy Aveeno i to w sumie balsam, ale dość nawilżający, więc będę go używać jako krem, jako krem do rąk, bo właściwie żadnego nie mam. Był w też dobrej cenie dwa pięćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt, więc to jest dobra cena, jeżeli chodzi o tą firmę. I dezodorant, którego w sumie odkąd ile lat tu mieszkam jeszcze nigdy nie miałam z tej firmy, więc wzięłam sobie w takiej wersji baw- zapachu bawełny, bawełnianej. Byliśmy też wcześniej w Primarku, także też kupiliśmy kilka rzeczy. Udało nam się upolować taką super poduszkę, którą już jakiś czas temu właściwie chcieliśmy kupić, Yoda, i ona była tylko za dwa funty, także w ogóle super fajna cena. To w sumie dla mnie takie zwykłe, standardowe biustonosze t-shirt, takie pod t-shirt. Wzięłam też spodenki. A jakoś bardzo mi się spodobały te kolory, słuchajcie, i takie fajne, fajnie wyglądały. Za trzy pięćdziesiąt tylko, trzy funty pięćdziesiąt pensów. Naprawdę dość fajnie wykonane, kurczę. Zdecydowanie lepiej niż te wersje dla dorosłych, więc sobie myślę, no biorę za trzy pięćdziesiąt, sześć, siedem lat. Będzie jak znalazł. To jest taki kolor, tylko że się może szybko pobrudzić i nie sprać, ale, ale wzięliśmy takie dresówki, bo ona też nie ma na W F, na zajęcia. Ja sobie wzięłam westy, które obiecałam, że akurat nigdy nie kupię w Primarku, bo one, one się po prostu mega zużywają. Te rzeczy dziecięce, a dorosłe to się jakoś zdecydowanie różni. No ale ostatecznie wzięłam. W sumie to czarny, bo akurat kiedyś jak kupowałam, to nie było czarnych. Moje po prostu już są bardzo zużyte.
Ale długo używałam, rok czasu, więc i tak wydaje mi się, że dobra cena jak na rok czasu używanych y, takich podkoszulków, westów, także wzięłam sobie dwa takie. Y, wzięłam w sumie coś przepięknego. To wam już... O Jezu, mój pies tutaj, wiecie co leży. Nie wiem, czy mi się uda to tak wziąć. Oj, tu mi wypadają te listki, one mi już w sumie w siatce wypadły, ale pani mówiła, że to się tak wkłada je. Wzięłam sobie taką ozdobę na Wielkanoc, bardzo kolorowa, takie kolory, które mi się teraz podobają, także gdzieś sobie tą ozdobę położę. sześć funtów ostatnia. Tak jak mówię, rzeczy wiralowe akurat tutaj się bardzo, bardzo szybko wyprzedają. I wzięłam jeszcze takie spodnie, które są teraz, to są chłopięce spodnie, ale one są dość, nie wiem, czy teraz widzieliście, one są dość modne. Nie wiem tak generalnie, jak mnie się do końca podobają, ale wiecie, to są dla mojego syna, tak jak mówię, dość popularny fason teraz i dość modny będzie na, na to lato, przynajmniej ma być. I one są takiego cienkiego materiału, yy, bardzo cienkiego, są to takie spodnie na lato, tutaj mają też gumeczkę ściąganą. dziesięć funtów kosztowały, więc tak bym powiedziała cenowo nie najtaniej, ale też nie najgorzej, jeżeli to są, mają być takie, wiecie, hity modowe. T-shirt też wzięłam dla mojego syna z bardzo fajnego materiału. To jest taka, nie wiem czy widzicie, tak jak polo, tylko t-shirt, o. Coś takiego, jest taka grubsza bawełna, super mi się spodobał, cztery pięć lat, za dwa pięćdziesiąt tylko, także cena rewelacyjna, jeżeli chodzi na t-shirty. Żałowałam, że nie ma innych kolorów, bo bym mu wzięła, bo naprawdę taki fajny, porządniejszy. I wzięłam też rzeczy, które zbieram do koszyczka. Mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać koszyczek wielkanocny. To są takie sprężyny w wersji różowej i wersji zielonej. Nie wiem, jak mi się to udało przy dzieciach wziąć, ale wzięłam za jednego funta i tutaj zbieram właśnie rzeczy na koszyczek. Także te dwie rzeczy i bomby, trzy bomby bath bomb, e, takie bomby do wody, bomby do kąpieli, trzy kupiliśmy, każdy dostał i, i mnie się nawet też dostało. Takie zakupy poczyniliśmy. Aha, jeszcze Ikea. Na końcu dołożyłam Ikea, ale w Ikei właściwie byliśmy po te klipsy. Ogólnie chciałam wziąć dwa opakowania, bo ja używam tylko tych dużych i po prostu używać i mieć spokój, bo mi ich brakuje, ale ogólnie, że jest ich więcej niż do tej pory, co ja mam. Tych dużych, to stwierdziłam, że może jednak mi wystarczy. Dwa funty za te klipsy zapłaciłam. Bardzo lubię właśnie, tylko że te duże, bo te mniejsze po prostu za bardzo się nie nadają do dużej ilości rzeczy. I co jeszcze mam? No to słuchajcie, nie obyło się, bo oczywiście bez ciastek. Funt dwadzieścia pięć. W sumie nie, na, nie najgorsza cena, bo parę lat temu jeszcze kupowaliśmy za funta, więc jeżeli chodzi o te ceny, to akurat tych ciastek one się jeszcze tak bardzo nie zmieniły. Funt dwadzieścia pięć za dwa opakowania, za jedno opakowanie. I też na promocji udało mi się upolować młynki. Ogólnie poluję na ten młynek drewniany.
On jest w cenie regularnej piętnaście funtów, ale to stwierdziłam, albo dziesięć, no ale za dziesięć może bym wzięła, no nie wiem, słuchajcie, ale jakoś tak poluję na ten drewniany i zawsze mi, zawsze stwierdzam, że następnym razem. Udało mi się to upolować, które w cenie regularnej kosztują pięć funtów, a ja zapłaciłam dwa pięćdziesiąt, także e, miałam dwa za jeden, nie wiem, czy to jest jakaś taka poprzednia wersja ich, bo one są dalej w sprzedaży, z tego co widziałam, ale w każdym razie kupiłam je za pięć funtów, dwa takie młynki, także to są jeszcze w sumie, nie wiem, czy za blisko byłam, czy widzieliście, to są jeszcze moje To są jeszcze moje zakupy z Ikea. No i to by było w sumie na tyle. Zeszło nam parę dobrych godzin, żeby to wszystko <laughs> zdobyć.
I chyba na tym zakończę dzisiejszy vlog. Niestety nie udało mi się nic więcej nagrać, ale pomyślałam sobie, że może i tak krótki film Wam się spodoba. Chciałam się teraz pożegnać, także dziękuję serdecznie za oglądanie tego vloga. Jak zawsze zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale. Pa! Mua!